Jedno z imion Boga to Alfa i Omega, początek i koniec. Mocne ramy, mocne rozpoczęcie, mocny finisz. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje. Dziś o Bogu, który jest alfą i omegą, początkiem i końcem. Tak przedstawia się w pierwszym rozdziale Apokalipsy, czyli księgi, która wieńczy Pismo Święte. Jest taką księgą tajemniczą, e, budzącą wiele pytań, emocji, e, ale na samym początku w pierwszym rozdziale już e, czytamy, że e, błogosławiony jest ten, kto słucha słów tej księgi. Czyli wystarczy, że słuchasz Słowa Bożego, a Bóg będzie dawał zrozumienie w swoim czasie. I cudowne w życiu z Bogiem jest to, że On jest Bogiem całości, początka dziejów i końca dziejów. Dla nas to jest może takie trudne do ogarnięcia, ale jest też Bogiem początków, takich jak początek życia, ale może też właśnie początek tygodnia, miesiąca, początek roku, początek jakiegoś nowego odcinka. On chce być alfą i omegą. Alfa i omega, czyli te pier- ta pierwsza i ostatnia litera alfabetu. Bardzo dobra wiadomość dla ciebie i dla mnie, że Bóg, Bóg, który jest królem, chce być alfą i omegą. Zastanawiałem się kiedyś nad tym, bo to są takie mocne, mocne słowa, ale można je, jak zawsze z pomocą Ducha Świętego, przełożyć bardzo praktycznie na frajdę życia z Bogiem, który właśnie w moim życiu jest początkiem i końcem. Początkiem to znaczy Jego stawiam na pierwszym miejscu. Chciałbym powiedzieć zawsze i chciałbym, żeby tak było. Dlaczego? Dlatego, że to przełoży się na mój styl funkcjonowania, na, na to, jak to życie będzie wyglądało teraz, współcześnie, w tych czasach. Bo życie z Bogiem nie musi być obrazem przestarzałym, staroświeckim. Nie, On dzisiaj jest tym, który daje nowe życie. Takie było, takie było Boże zapewnienie, gdy Jezus w Ewangelii Jana mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spragnieni, a ja sprawię, że strumienie żywej wody popłyną z waszego wnętrza, że z was popłynie życie. To jest Jego obietnica. Więc cudowne jest to, że Bóg na początku tego nowego etapu zaprasza nas do tego. Pamiętaj o mnie jako o Alfie, jako tym, który jest na początku, który chce być na początku. I w tym momencie zaczynasz odkrywać, odkrywać, że Bóg jest Bogiem, Bóg jest Bogiem przymierza, Bóg jest Bogiem wiernym, Bóg jest Bogiem mocnym, Bóg jest Bogiem łaskawym. Odkrywasz Jego osobę i stawiasz Go na początku. On jest omegą, więc jest też tym, który zamknie, zamknie yy, kiedyś dzieje ludzkości, zamknie dzieje świata, zamknie też moje życie, twoje życie. Kiedyś przyjdzie na to czas, ale to jest dobra wiadomość, kiedy wiesz, że to życie jest w ręku Jezusa. Yy, dla mnie od, od czasu, kiedy odkryłem, yy, czym jest przymierze z Bogiem, ta święta sztama, moje życie splecione z życiem Boga, ta świadomość, że Jezus jest alfą i omegą, daje mi radość, daje mi poczucie wolności, bo wiem, że moje życie jest osadzone w dobrych ramach. On jest początkiem, On jest końcem, a w międzyczasie te kolejne litery alfabetu, poszczególne dni, tygodnie, miesiące, lata mojego życia, idę razem z Nim. Przez zaufanie, przez wiarę, przez posłuszeństwo kochanemu Bogu, temu, który prowadzi. I właśnie to imię, którym Pan się przedstawia, ja jestem Alfa i Omega. Ja jestem tym, który chce być początkiem i końcem też w Twoim życiu. I można to sobie bardzo praktycznie przełożyć na początek dnia, który zaczynam od znaku krzyża, od tego, że sięgam od razu po Boże Słowo i mówię: Jezu, króluj dzisiaj, ucz mnie dzisiaj swojego słowa. I wczytuję się w to, co On ma na dzisiaj do powiedzenia. I to przekłada się na moje myśli, na moje reakcje, potem na to, jakim jestem tatą, mężem, pracownikiem, człowiekiem, którego spotkają inni, inni ludzie. Warto więc postawić teraz na to, żeby Jezus był alfą w moim życiu, ale też, żeby był omegą, żeby był tym, do którego zmierzam, żeby był tym, którego stawiam jako cel mojego życia, jako cel moich dni, tygodni, miesięcy. Co to znaczy, że On jest moim celem? To znaczy, że chcę Go naśladować. To znaczy, że chcę być taki jak On. Chcę reagować tak jak On, mówić tak jak On, okazywać miłość tak jak On, być odważnym tak jak On, zdobywać tak jak On, wprowadzać zmiany tak jak On. Bo Jezus jako Alfa i Omega uczy nas życia radykalnego, życia w taki odpowiedzialny sposób wpływowego. On uczy nas tego, żebyśmy wprowadzali Boże Królestwo, w którym żyjemy. Więc bierzemy te inspiracje I niech ona posłuży nam w nadchodzących dniach, tygodniach, miesiącach. Ucz nas, Duchu Święty, tego, co to znaczy, że Jezus jest alfą i omegą, początkiem i końcem, że jest też tym, który jest autorem i y, tym, który udoskonala naszą wiarę. Niech to się dzieje w międzyczasie, żeby ten czas był dobrze przeżyty, ale właśnie z taką świadomością, że Jezus Chrystus jest tym, którego stawiamy na początku i na końcu, a to wyjdzie na dobre Tobie, mi i tym, którzy będą spotykać nas w kolejnych dniach. Frajda życia z Bogiem. Tyle na dziś. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.